Drogie dzieci, zwróćcie uwagę, że w samochodzie turbo nie ma kompletnie znaczenia, skąd turbo bierze powietrze. Żadne zimne doloty przy lampie, przed lampą, obok lampy nie mają znaczenia, bo zobaczcie, to jest firma, która potrafi zrobić wyścigowy samochód. Pół Francji na tym jeździ, dali, zobaczcie, gdzie filtr.
No widzę właśnie.
Filtr powietrza bierze powietrze z nad skrzynią.
Czy ty chcesz powiedzieć, że tu chodzi o intercooler? Musi być.
Zaraz wszystko powiem. Patrz, bierze powietrze za... Zobacz, tego filtra nie dotkniesz, jest tak gorący.
No tak. No jest.
I dlaczego?
Tu jest gorąco, czuję już.
No ale tak, i patrz, powietrze, które leci teoretycznie z chłodnicy, gorące powietrze, i tak wpada tam do filtra.
Mhm. Mhm.
I ktoś, kto się zna na wozach turbo, wie jedną rzecz. Co za różnica, o jakiej temperaturze złapiemy powietrze, skoro turbo i tak ja nam je do jakiejś wartości zagrzeje, czyli na przykład do 100 stopni.
Mhm.
I te 100 stopni dopiero wytracamy w kulerze.
Mhm.
Do wartości jak najniższej. Więc temu jest wszystko jedno, jakiej temperatury weźmiemy powietrze, czy 20, 30, czy 50 stopni, ono i tak na końcu ma 100.
Mhm.
No więc nie ma to sensu brać tam 30 i tak tu mamy 100.
Zawsze tak będzie, że tu duże turbo...
Turbo tak.
Aha.
A turbo jeszcze duże, ma większe przeloty, a tak jakby, nie wiem, to wszyscy wiemy, że nawet z takiej prostej czynności jak pompowanie roweru.
No.
Pompujesz sobie pompką rower, grzeje ci się wentyl.
No. Tak.
Grzeje się wentyl dlatego, że przetłaczasz, że te wszystkie cząsteczki tlenu, wszystkie wtłaczasz przez wąski otwór. Tu się dzieje to samo.
Mhm. Mhm.
Czyli jak jest intercooler z wąskim przepływem, no to generalnie przetłaczanie nagrzewa.
Mhm.
I czyli dlatego duże turbo mniej grzeje, bo ma większe przekroje.
Mhm.
A wszystko i tak finalnie musi się wytracić w intercoolerze.
Czyli dobrze myślę, że cooler jest tutaj kluczem do sukcesu.
Tak. I jak widać, chwyt powietrza nie ma znaczenia. Nie chcę chwyta nawet z nad skrzyni, tam gdzie teoretycznie nie tego.
Jest ciepło.
A jeżeli jest przy powietrzu, to może jeszcze taką ciekawostkę powiem. Przypomniałem się ze studiów melioracyjnych, że taki silnik w ciągu godziny pracy zużyje tyle powietrza, co człowiek w 70 lat życia.
No. Serio?
Tak.
Co ty gadasz?
Tak.
Wow.
To tak, żeby na przykład ktoś sobie myślał, a cóż mi tam, nie?
Ale jajca.
No.